Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj mam dla was filmik, na który ja bardzo długo czekałam i myślę, że się wam też spodoba, ponieważ dzisiaj robię remont swojego, można by powiedzieć, całego pokoju. Zaraz wam pokażę, jak wygląda mój pokój przed, ale właśnie dzisiaj przyszły mi meble, zaraz te paczki wam też e, oczywiście pokażę. No i co? Pokażę wam po prostu remont mojego całego pokoju. Jestem bardzo podekscytowana, ponieważ ja czekałam dość długo, żeby sobie po prostu, no, uzbierać na te meble, uzbierałam sobie. Tutaj możecie powiedzieć, że o, twój pokój wygląda fajnie, ale właśnie o to chodzi, że to tak na kamerze tylko wygląda, a tak szczerze niezbyt. Więc idę wam pokazać, jak wygląda mój pokój, już bez przedłużania, zabieramy się do pracy. Ja stoję teraz przy drzwiach do mojego pokoju, e, więc tak wygląda po prostu mój pokój, jak się widzi stąd. I od razu można powiedzieć, że nie jest on nieposprzątany, niez, niezorganizowany i po prostu jest jeden wielki bałagan. Ale ja wam właśnie chcę powiedzieć, dlaczego tak jest, bo jak możecie się rozejrzeć w moim pokoju, tutaj jest statyw, na którym nagrywam. E, no i tu jest łóżko i t p i to po prostu wygląda tragicznie, ale możecie zobaczyć, że ja nie mam szafy, ja mam tylko i wyłącznie taki wieszak i tutaj mam taką komodę, w której mam właśnie swoje wszystkie ubrania. Tu mam kosz na pranie i kolejne ciuchy na albo w takim plastikowym czymś. Tutaj mam opakowanie na jakiś prezent świąteczny, pranie. W ogóle jest po prostu jeden wielki bałagan, a to głównie przez to, że po prostu nie mam normalnej szafy. Tutaj mam rzeczy, jakieś sukienki. Ostatnio sobie kupiłam naprawdę mega śliczne sukienki. No oczywiście nie mam gdzie w nich pójść, ale są mega ładne, no i po prostu tylko i wyłącznie tutaj wiszą. Nie podoba też mi się ten wieszak, ponieważ ciuchy się bardzo szybko kurzą. Te wieszaki też sobie wymienię, bo zobaczcie, jak to wygląda. To jest po prostu jedna wielka tragedia, jak to wygląda. To lustro jest dość nowe, tutaj mam statyw, tutaj mam biurko, oczywiście tutaj... No okej, biurko jest fajne, biurko jest normalne. Miałam sobie kupić krzesło do biurka, ale niestety zapomniałam, więc na razie jeszcze będę miała stare krzesło. No ale tak to wygląda. Tutaj mam lustro. Jak widać, tutaj możecie mnie zobaczyć, no ale co z tego? No i co? I tutaj mam po prostu zasłonę, którą też chcę wymienić. Na razie mam łóżko, które wygląda tragicznie. Moi drodzy, wygląda moje łóżko. Tutaj mam wszystkie jakieś rzeczy na ziemi. Eee, I potem tutaj już nic nie ma, więc myślę, że po prostu ten pokój potrzebuje zmiany, ponieważ tutaj mam ten wieszak i po prostu to jest bez sensu. Jak chodzi o inne ciuchy, no to oczywiście są na tym krześle, ale też są właśnie na tej komodzie. Tu mam drukarkę, mikrofon, to muszę stąd wziąć. W ogóle tutaj to powinna być komoda na rzeczy, a ja po prostu tutaj mam jakąś, nie wiem, bieliznę, tu mam bluzki i najzabawniejsze jest to, że ja tu mam po prostu wszystko w tej szufladzie.
E, ciuchy, tutaj mam jeszcze jakąś matrioszkę, tutaj mam, nie wiem, pudełko po iPadzie i nie wiem, po słuchawkach, po zegarku i tak dalej. Tu mam po prostu wszystko. Tutaj mam różnego rodzaju spodnie, więc no to jest po prostu tak niepoukładane. Weźmiemy sobie to wszystko. Ja wam po prostu pokazuję, jak to wygląda w prawdziwym, realnym życiu. To jest prawdziwy, realny pokój i po prostu ja mam zamiar wam pokazać, co zrobię i teraz wam od razu przejdę do pokazania, co kupiłam i co mi właśnie przyszło, bo jestem mega, mega podekscytowana, już mi się nie chce żyć w takim ekstremalnym bałaganie. E, na razie sobie zbierałam na mebelki, więc możemy je kupić, no już właśnie tutaj są. Idę wam pokazać już naprawdę bez przedłużania, bo jestem tak podekscytowana, żeby te meble składać, bo one są z Ikei. Dobra, lecimy. Więc tak, moi drodzy, wyglądają moje paczki. Tutaj, jak możecie zobaczyć, dość sporo nawet przyjechało. E, oczywiście, że z, ze sklepu IKEA. Tutaj wam najpierw pokażę może, co jest w tej torbie. Tutaj mam listę, sobie najpierw sprawdzę, co ja mam. Tutaj w tej oto torebce mamy pewnie kołdrę, poduszkę, pościel i pewnie takiego po prostu rodzaju rzeczy, które wam po prostu za chwilę pokażę, jak już zrobię sobie łóżko. Tutaj mam materac, który jest naprawdę fajny, bo kupiłam sobie większe łóżko niż do tej pory miałam. Tutaj jest moja szafa, drugie pudełko do szafy i trzecie pudełko do szafy, bo ma trzy drzwi, jedne są z lustrem, to jest pewnie to grubsze. I tutaj mamy moje łóżko, ja jestem bardzo zadowolona, to jest kolor mojego łóżka, tak będzie wyglądało. E, jestem naprawdę zadowolona z tego koloru, bo no po prostu jest mega fajne, więc tak wyglądają moje paczki. Teraz muszę je wszystkie zanieść sobie na górę, jeżeli mi się uda, no i co? I będziemy to wszystko skręcać.
Więc tak, moi drodzy, wygląda moje łóżko. Ja to muszę po prostu e, rozciąć i rozłożyć na części i to po prostu powoli zanosić do góry. Bo ja najpierw się po prostu mega, ale to mega zmęczyłam, przesuwając ten zestaw po prostu po podłodze, a ja bym jeszcze musiała to wziąć na, mm, na górę, bo ja mieszkam w domku, więc jakby musiała wejść na piętro z tym, jakby z tym, to jest to po prostu no way, że ja to zrobię, nie, nie, nie mogę tego zrobić. E, ale jak widać, kolor mi się bardzo podoba, no ale będę musiała to po prostu rozłożyć na części i po kolei wszystko zanosić na, na górę.
A więc tak, moi drodzy, wygląda to wszystko. Tutaj mam materac, łóżko, pościel, jest w tej torbie. Tutaj na dole jeszcze mam części do łóżka i teraz sobie to wszystko będę po prostu składać. E, postawię sobie ten telefon i będę to w przyspieszeniu składać, żeby oczywiście Was nie zanudzać. Pozdrawiam. E, ja tutaj mam jeszcze wodę, mam jeszcze tutaj właśnie tą wkrętarkę z całą walizką rzeczy potrzebnych. Eee, śrubokręty Oreo jako snack, bo przed chwilą sobie zjadłam przepyszną kanapkę z jajecznicą i z awokado. Po prostu uwielbiam tą kombinację. Więc to sobie będziemy robić, to wszystko. I co? Do roboty. Moi drodzy, już skończyłam składać to łóżko. Zaraz ja wam pokażę, ale chcę wam powiedzieć, że jestem po prostu wykończona. Eee, I teraz, czy chcę, czy nie, muszę odpakować ten oto materac, który jest tutaj, ponieważ on potrzebuje czasu, żeby się po prostu... Gdzie to jest narysowane? Tutaj gdzieś było narysowane. Tu jest, o widzicie? Ma siedemdziesiąt dwie godziny, żeby tak wiecie, sto procent się rozprostować, bo najpierw będzie taki jakby zgięty. Więc czy chcę, czy nie, to i tak muszę to zrobić. Więc idę sobie odpakować ten oto materac i położę tu.
No i potem sobie to łóżko obrócę, bo ja nie chcę, żeby ono było w tą stronę, tylko jakby w tą. Więc, ale to potem sobie zrobię, bo jestem naprawdę, naprawdę zmęczona. Na razie położę sobie ten materac i to by było na tyle, jeśli chodzi o łóżko, chociaż no jeszcze trochę rzeczy muszę zrobić, ale teraz naprawdę muszę odpocząć. I to też tak zawsze jest, że ja składałam to łóżko, która jest w ogóle godzina, muszę sprawdzić szybko. Więc jest prawie szesnasta, ja zaczęłam gdzieś tak pod koniec trzynastej, więc składałam dwie godziny, a mi wyszło dwadzieścia cztery sekundy timelapse. Więc możemy tutaj od razu zobaczyć, no jak to wszystko szybko leci na kamerze, to się wydaje takie łatwe, ale naprawdę nie. No dobra, idę robić ten materac i po prostu, no, nie mogę się na nim położyć jeszcze, ale właśnie taki jest sens, idę się położyć na kanapę czy, czy coś takiego właśnie. Jeszcze nawet nie będę ruszać tym łóżkiem, bo nie mam siły. Gdzie też twarz bardzo świeci. Mam nadzieję, że tu widać całe łóżko. Gdzie jest mój nóż? Gdzie jest mój nóż, który tutaj był? Mam go. I teraz co? Muszę ten materac sobie rozpakować. Nie wiem, czy go najpierw położyć na łóżko, czy po prostu nie wiem, bo jak potem on wybuchnie, to nie znam się na tym, ale po prostu się postaram jakoś to zrobić. Na razie go położę w tą stronę. Jest od dziwnej strony, bo to nie jest ta dobra strona. Widzimy, że jest karteczka, że on się normalnie rozłoży po siedemdziesięciu dwóch godzinach, więc nawet spoko. I tu mamy pewnie jakieś gwarancje i t p. Potem to przeczytam wszystko. Tak twardy plastik, że nie można tego nawet nożyczkami normalnie ciąć sobie. Więc tak, udało mi się rozpakować ten oto materac. Teraz on się musi tak, wiecie, przewietrzyć i ogólnie po prostu wszystko. Ja to zostawiam sobie. Ja to sobie wszystko zostawię, nie chcę jeszcze nawet na tym usiąść, ale niech to się wszystko po prostu zrobi i zostawiam to. Idę sobie odpocząć, bo jestem dość zmęczona. Cały czas... No, w większości sama robiłam, trochę mama mi pomaga oczywiście, bo no, co ja mogę zrobić? Nie jestem jakimś mega, mega <laughs> silnym człowiekiem, co zremontuje albo coś takiego. Ale jestem zadowolona. Oczywiście to jest dopiero początek, więc idę sobie leżeć i zmontuję już to, co mam, żeby sobie jakoś to leciało. Pozdrawiam. Ja swoje łóżko postawiłam już po prostu tutaj przy oknie. Oczywiście tutaj nic nie ma, więc to wygląda bardzo tak, wiecie. No ale teraz oczywiście, żeby to było takie, wiecie, normalne łóżko, to tutaj mam kilka przygotowanych rzeczy. Najpierw weźmiemy sobie Kołdrę. Tak ona wygląda, widzicie? Tutaj możecie e, zobaczyć sobie no, temperaturę i różne takie rzeczy. Kolejną rzeczą to jest chyba poduszka. Tak, to jest poduszka, to jest taka naprawdę wysoka poduszka i też jest nawet spoko. Tutaj mam komplet pościeli i prześcieradło. To jest chyba prześcieradło. To jest chyba prześcieradło. A to jest pościel. Więc prześcieradło i pościel mam z tego samego. Tutaj mam taką no poduszkę, tu już nic nie ma. I taką oto ko- kołdrę. E, chciałam powiedzieć ko- ko- kordłę. Dobra. Mm, no więc idę to sobie położyć i wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Gotowe. No więc, moi drodzy, ja już leżę sobie na łóżku. Jest ono totalnie pościelone. Tutaj możecie zobaczyć, jak ono wygląda. No po prostu zwykłe szare łóżko, więc tutaj nie ma jakoś mega nic specjalnego, ale myślę, że w porównaniu do metamorfozy swojego pokoju, co po prostu szykuję, będzie to bardzo duża różnica. I to była część pierwsza mojego przerobienia mojego pokoju. W części drugiej zajmuję się swoją szafą i swoimi ubraniami. Według mnie łóżko było priorytetem, no bo oczywiście na tym śpię, ciuchy zawsze można poukładać, więc jutro oczywiście zacznę układać swoją szafę, układać właśnie takie rzeczy. Jeżeli się podobało, to zostawcie lajka, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym filmiku. Chcę pozdrowić te osoby, które wspierają mój kanał. Dzięki wielkie za wsparcie. Jeżeli chcesz tutaj dołączyć, to zobacz obok przycisku subskrybuj, przycisk dołącz albo join. Jak chcesz być na bieżąco na moim kanale i chcesz dostać powiadomienie, kiedy dodam właśnie drugą część z tej oto serii, no to oczywiście yy, subskrybuj z dzwoneczkiem, a my się widzimy w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć!